Siemanko, z tej strony BlackNinja. Witam was w kolejnym odcinku z gry Terraria. Dzisiaj lecimy dalej. Ogólnie ogarnąłem sobie kaskę i sobie w końcu to zakupiłem, Czyściciel Skaziciel. Dzięki czemu będę mógł się pozbyć tego biomu. O, i te strzałki właśnie ogarnąłem. One są dość fajne w sumie. Ale mam jakieś inne też na oku. Tak ogółem. Zaraz wam powiem jakie. Ale dzisiaj sobie troszeczkę poczyszczamy tego terenu. Tego zepsucia, kurczę. I teraz będzie w końcu fajnie. Można się tego cholerstwa pozbyć. W cholerę. Usłyszałem. Witaminy? Bądź na osłabienie, a to ciekawe. No, teraz wszyscy chcą mnie tutaj atakować, ale ja mam taki fajny łuk na nich. Szybko będzie po nich, no. Tak to się robi. Teraz fajnie mi się oczyszcza i oj. Będzie elegancki biomik. A nie. Mi tu kurczę jakieś zepsucie. Któryś NPC też chyba mówił, ile mam zepsucia, jak patrzałem. Coś takiego było. Ojoj. Do widzenia. Wkurzyliście, że wam usuwam wasz teren. Cóż, przejmuję, no co. Niestety. Tylko naturalna kolej rzeczy. Gdzieś jeszcze tu pokazuje mi terenu. Zresztą no też trochę nie widać. Tak do końca. W 100%, ale no. O, no i pięknie. Nie wiem, czy pod ziemią też nie trzeba przypadkiem. O, nie wiem, muzyka jest taka. No, pod ziemią też będzie trzeba, kurczę, się ubawić tym, no. Okej. Jak pod ziemię to wlazło, to będzie trzeba też pod ziemię zejść, tym się pobawić. No to wychodzi. Rozumiem. To co mogę, to poczyszczam na razie. Tylko to co mogę. Nie muszę się wkopywać czy coś. Wkopywanie to się pobawię później. Proszę bardzo, jak tu kamieniście jest teraz. Zajebiście.
O, od razu muzyka się zmieniła. O, po muzyce można też poznać. I tak mniej więcej jest coś do oczyszczania. A tego trochę nakopywałem, bo troszeczkę jednak zarobiłem tam. Tam jest w sumie tylko chyba jedna platyna bodajże. A jednak troszeczkę wydałem, trzeba przyznać. Nie mało. Jeszcze też w ogóle przeniosłem tą simpankerkę na teren Hallow i to ona też mi sprzedała fioletowe. Dowiedziałem się, że ona w zależności od terenu, na którym jest, sprzedaje takie. Można by nawet w sumie Hallow tutaj zrobić w zasadzie. Bo też Hallow mam słabe, to może... Co może to zrobić jako Hallow, albo jakiś inny teren jako Hallow? Niebieski. Bajkowo bardziej, no. Na polskie. Na pewno w dżungli nie, ale jakiś teren na lewej stronie, no. Myślę, że tutaj, no bo co? O, robimy Hallow tutaj. Bajkowo. Będzie tutaj lewa strona na to właśnie zaznaczona. A ty co tu robisz? Gdzieś tutaj jest tego? Zepsucie niedaleko? A, rzeczywiście jest. No to te zepsucie się zastąpi czymś lepszym. Zdecydowanie. Tak. Tak, to jest lepszy teren akurat. No elegancko. Wszystko tutaj na tego. Tęczowo. Powinny mi się moby i tak dalej respić w końcu. Tak to mało miałem. Pewnie dropów z tych mobów konkretnie pewnie mi brakowało. O, już mam tego kolegi nie spotkałem, jednorożca. I chyba bodajże było właśnie potrzebne właśnie róg jednorożca. Nawet wam pokażę. A, do czego to było. O właśnie, strzała świncowa. Przy uderzeniu przywołuje spadające gwiazdy. A przyda mi się to głównie dlatego, ponieważ mam tu, jest tutaj pewien boss. Gdzie on jest teraz? Niszczyciel. O właśnie, taki wielki robal. Jak na niego sporo gwiazd spadnie, no to to będzie spoko opcja, żeby go łatwo pokonać nawet. Tego mi głównie potrzebny jest Hallow. A może pustynki już nie trzeba. Pustynka niech sobie zostanie. No. No i fajno. Dobra, jak któryś NPC mówił mi, chyba bodajże Driada? Który jest chyba w dżungli?
Albo ty, albo tamten NPC mówił mi status. No też uznaję jakoś coś niedobrego, ale bardziej zepsucie mi przeszkadza. Ale zepsucie jest jeszcze po prawej stronie właśnie. No dobra, zobaczę jak teraz status. Jak mi poszło w sumie. Z oczyszczaniem. Powinno być całkiem zacnie. Się zdaje. 16%, no 100% jest jeszcze, no dobra, no. Już trochę oczyszczone mam, na pewno. I teraz tak, idziemy na Hallow. Troszeczkę sobie pozbierać rzeczy. Tych na strzałek potrzeba. Dobra. Dawać mi te kurcze. Te mopki stąd. Ogólnie właściwie na tych jednorożcach zależy. Ja muszę tutaj farmę też tam zbudować, znaczy farmę. Tą lawę, co ja mam w różnych miejscach. Też na itemki te się przydała. I w sumie to by był całkiem zacny pomysł. To na pewno. Najgorzej to w sumie z jednorożcami w sumie, no. W sensie potrzeba jednego z nich. A nie respią się widzę tak często. Chyba 1 na 100 trzeba, co nie? Nie, tylko musiałbym mieć strzał jakikolwiek. Nie, 200 na jedno? Nie, to na jedną, dobra. Jestem w stanie nawet 400 zrobić, o proszę. No. To jest całkiem zacna strzałka do tego boska. Jednak trochę potrzeba tego rzeczywiście. To ja żem znalazł, kurka. Jednorożca własnego można mieć. What? To jest. No własnego jednorożca mieć. No to nieźle. Ja w ogóle... Oj, go zsiąść? Chyba nie. A, dobra. W sumie spoko, mimo wszystko. Dobra, ja troszeczkę tam zbierałem, zbierałem. Powinno być już troszkę strzałek w sumie. Teraz jeszcze znowu dorobimy. O, no i 2000 strzałek. Chyba wystarczy, mi się wydaje, na niego.
Zobaczymy zresztą. Czy powinno mi te brać, no nie? Tak. Dobra, to lecimy. No i fajnie tłucze. Fajnie to kurczę tłucze. Oj, tam nie wziąłeś mi. Elegancko wręcz. On je też elegancko. Wow, tłucze. Akurat. Minusem tego jednorożca jest to, że nie mogę się wyleczyć za bardzo tym. To jest spory minus w walce. Kurczę, ale dostoję. Strasznie. Joj, jest jednak strasznie. Wow, potężny. No nieźle, tyle laserów spami. Kurde. I widzę to odróżnienie od Pożerca Światów. Wow. Nie rozwala się na części, tylko po prostu całość tam cały czas jest i mi rozwala NPC-ów. No to też ciekawie. No to też mój błąd, bo trochę za blisko mam. Jednak. Tą arenkę. No nie mogę wziąć. Próbuję, nie mogę. Ojoj. Lecz się. Ale połowę już mu zbiłem, więc jest progres. Jest tak, że stoję w miejscu. Że te jego kulki teraz tutaj będą mi przychodzić. Kurka, nie, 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 nie zamykaj mnie tu. Nie, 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 nie. Tak się nie bawimy. Auć. Trzymać go na dystans. A. Trzeba go na dystans, kurczę, trzymać. On niestety takiej możliwości mi na to nie da. Auć. Auć, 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 auć. Dobra. No już 30 tylko zostało tysięcy z 80. Nie jest źle. Zostało mi chyba 5 godzin pewnie. Nie wiem do której w sumie. Chyba 6 albo 5 zaczynam, więc 5 godzin. To trochę chyba wolniej niż Skeleton Prime idzie mi. Niestety.
Ale no. Jakoś daję radę. Dobra, 18. Tylko. Joj. Nie, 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 nie. Trochę mnie zamykasz tu. To nie jest dobre. Ale to był dobry wybór naprawdę, żeby strzałki zrobić, bo naprawdę robią tu robotę. Kulki też mu robią robotę troszeczkę, bo też mnie biją. Jak uciekam. No już tylko 5 koła, prawie. Tylko nie będzie zaraz. Już za momencik. Powinien zginąć. No i do widzenia. Dobranoc. Okej. Pokonany. Elegancko. Jeszcze mi tych strzał zostało. Połowę użyłem. Fajno. Jeszcze poleciało coś niżej, czy to wszystko w sumie ogólnie? Tak, chyba wszystko, dobra. To mi powiedziało duszę mocy i ileś sztabek, 26, aha. No podobnie w sumie. No. Trochę mam tych sztabencji. No na razie nie będę ich używał. Będę się... Na razie je po prostu sobie zostawię, później pomyślę, na co będę lepiej wydać. W sumie. Megafon, powiedzmy uciszenie. Czym jest uciszenie? I ja jeszcze tego nie chyba nie dostałem. Nieźle. Ale dobra. To już mam zaliczonego go. Niszczyciela. I to jest chyba, jeżeli chodzi o mechaniczne, przedostatnim. Jeszcze jest bliźnięta, jeżeli chodzi o mechaniczne. Tak patrząc, no nie, zaćmienie plantera, król. No. Niżej jest, o. No. Tym co władca on nie pokazuje mi ikony jego. O, proszę. Nie ma spoila. <laughs> Dobrze. No. Ale dobra, myślę, że na dzisiaj chyba nad tym przestaniemy. Także co? Jak wam się spodobał odcinek, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę pod filmem. Komentujcie, subskrybujcie i bądźcie bieżąco z cotygodniowym przeglądem tygodnia. Siemano.